Witaj na kanale Modlitewnik. Dziś jest wtorek, piątego sierpnia. Wchodzimy w nowy dzień z pragnieniem pokoju, miłości i Bożej obecności. W tym sierpniowym czasie, poświęconym w szczególny sposób Matce Bożej, powierzmy nasze troski, wdzięczność i intencje jej niepokalanemu sercu. To serce bije miłością do każdego z nas. Niech ta litania będzie naszym zawierzeniem, cichym westchnieniem wiary i ufności wobec Maryi, naszej Matki i orędowniczki. Pomódlmy się razem. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi, módl się za nami. Serce Maryi stworzone na wzór serca Bożego, módl się za nami. Serce Maryi, serce niepokalanie poczętej, módl się za nami. Serce Maryi, godny przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Serce Maryi, serce Matki Bożej Mądrości, módl się za nami. Serce Maryi, serce Matki Słowa Bożego, módl się za nami. Serce Maryi, serce Matki Pięknej Miłości, módl się za nami. Serce Maryi, której miłość jest mocniejsza niż śmierć, módl się za nami. Serce Maryi, przeszyte mieczem boleści, módl się za nami. Serce Maryi, ofiarowane z Chrystusem u stóp krzyża, módl się za nami. Serce Maryi, obrazie serca Jezusowego, módl się za nami. Serce Maryi, rozkoszy serca Jezusowego, módl się za nami. Serce Maryi, przybytku świętości, módl się za nami. Serce Maryi, serce szafarki wszelkich łask, módl się za nami. Serce Maryi, wybawienie grzeszników, módl się za nami. Serce Maryi, pociecho utrapionych, módl się za nami. Serce Maryi, umocnienie opuszczonych, módl się za nami. Serce Maryi, ucieczko zrozpaczonych, módl się za nami. Serce Maryi, schronienie dla prześladowanych i przygnębionych. Serce Maryi, nadziejo umierających, módl się za nami. Serce Maryi, obrono dla ludów w ich troskach, módl się za nami. Serce Maryi, mocy Kościoła w jego walce z potęgami ciemności, módl się za nami. Serce Maryi, serce Królowej zwyciężającej błędy całego świata, módl się za nami. Serce Maryi, serce chwalebnej Królowej Wszechświata, módl się za nami. Serce Maryi, serce naszej Matki, módl się za nami. Serce Maryi, serce godne największej chwały, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, módl się za nami, Święta Matko Boża, aby nasze serca rozpaliły się w zetknięciu z boskim płomieniem, którym Twoje serce jest w niewypowiedziany sposób objęte. Módlmy się, Boże wieczny i wszechmocny, Ty przygotowałeś w sercu błogosławionej Dziewicy Maryi godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Udziel nam i tym wszystkim, którzy oddają cześć jej niepokalanemu sercu, łaski coraz większego upodabniania się do Niego. Prosimy Cię o to przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękujemy Ci, Maryjo, za Twoją obecność, za Twoje czułe spojrzenie i Twoje niepokalane serce, które nieustannie prowadzi nas do Jezusa. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie pomocą i duchowym wsparciem, zostaw proszę łapkę w górę i podziel się nią z innymi. Zasubskrybuj kanał Modlitewnik, by wspólnie z nami wyruszać codziennie w drogę modlitwy, pokoju i zawierzenia. Napisz w komentarzu, z jaką intencją dziś się modlisz. Wspierajmy się nawzajem jako wspólnota. Niech niepokalane serce Maryi czuwa nad Tobą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Bogiem.